Tak to wszystko wygląda. Przekładnia główna śmigłowca, wyjścia silników, wyjścia na osprzęt, oczywiście wirnik nośny, napęd śmigła ogonowego, agregatów pokładowych, wylot spalin z silnika. Tak to wszystko się... Silnik gwiazdowy. Bristol Hercules. To jest silnik, który ma zawory w cylindrze. Obrotowe, nie w głowicy. Czterosuw z rozrządem spływającym, pływającą tuleją obrotową.